Kolejnym filarem jest stawianie zdrowych granic oraz asertywność. Teraz przyjrzyj się swojemu życiu i sytuacjom, kiedy postąpiłeś totalnie według tego, czego nie chciałeś i nie czułeś, nie czułaś. E, I to jest ten właśnie moment, gdzie należy posłuchać siebie i powiedzieć sobie: nie, wiesz co, nie mogę, nie chcę, nie potrafię i tak dalej. Żeby iść za tym, co czujemy, a nie za tym, co ktoś od nas wymaga. Bo często te zachowania są podyktowane tym, że nie chcemy kogoś zranić, nie chcemy być wykluczeni i tak dalej, ale wbrew pozorom, według psychologii, ludzie szanują bardziej osoby, które mają swoje zdanie i swoje własne granice. Więc nie patrzcie na to w ten sposób, tylko patrzcie przez pryzmat siebie. Czy ja w tym momencie chcę to zrobić? Czy ja mam do tego zasoby, przestrzeń i potencjały? Jeżeli tak, to jak najbardziej. A jeżeli tego nie czuję, to po prostu odmów i posłuchaj siebie. Zważywszy na to, że te emocje, one potem szukają ujścia i to są najczęściej kompulsje, które, e, którymi sobie zaleczamy te emocje. Jedzenie, alkohol, używki, innego rodzaju rzeczy. Jeżeli postąpimy niezgodnie z tym, co czujemy i co chcemy, to te emocje tej naszej niezgody i robienia czegoś, czego nie chcemy, będą szukały ujścia gdzie indziej. Więc zachęcam Was do tego, żebyście przyjrzeli się temu, jakie macie granice i zaczęli je stawiać.